I można by odnieść wrażenie, że odpowiedni dodatek załatwi każdy problem, że chemia jest dobra na wszystko, a tymczasem, a tymczasem po trzydziestu sześciu godzinach w specjalnym testowym silniku fragmenty tłoków. Liczą się te ściany, nie denka. Denka to są pozostałości paliwa, ale na ścianach pozostaje coś ciemnego. O, to jest właśnie to, czego w oleju być nie powinno, a co się pojawia. Oczywiście obiektywizujemy w ten sposób, że próbujemy to ciemne specjalnym próbnikiem barwnym złapać. Przy czym dobrze jest wtedy, kiedy jest, no powiedzmy, na tych dolnych fragmentach. Ha. Można to zresztą obejrzeć, powiedziałbym, zdecydowanie bardziej brutalnie. Tak to wygląda, kiedy jest nowe. Tak, kiedy przejechało trzydzieści tysięcy kilometrów używając dobrego oleju, a tak, kiedy olej był niezupełnie w porządku. Ten szlam, nagar. Straszna rzecz. Bywa, że cząstki są twarde i w związku z tym panewki w silniku wyglądają po pewnym czasie właśnie tak. Oto właśnie do czego zdołaliśmy dojść chemią. A jeśli już ktoś chce zważyć to, co w oleju jest dobre, a co nie, czego w nim być nie powinno, filtr odśrodkowy. Tak wygląda kupiony w sklepie. Tak po przejechaniu po jeździe eksploatacyjnej, a przy czym dopiero o te fragmenty czarne zachowujące się jak plastelina pokazują właśnie te twarde substancje yy, smoliste, żywiczne w oleju, których być nie powinno. A tak wygląda wtedy, kiedy olej jest zły.
Takich problemów można by mnożyć tysiące, tylko rzecz polega nie na mnożeniu ich, a na znajdywaniu rozwiązań.
Jeszcze raz.
Na przykład coś takiego. Małe arcydzieło chemii, środek zapobiegający spienianiu się oleju. Trzy tysiączne części takiego środka dodane do oleju zapobiegają niezwykle niebezpiecznemu zjawisku. Wystarczy trochę tego powietrza wpuścić, by przekonać się, że w tej próbówce ten specjalny środek został dodany, a tutaj, kiedy powietrze tylko znajdzie drogę do, do oleju, nastąpi zjawisko, o właśnie, niesłychanie niebezpiecznego spieniania się. To cudo chemii działa w ten sposób, w tamtej oczywiście próbówce, że obniża napięcie powierzchniowe i powoduje, że te banieczki piany szybciej pękają. Ale naturalnie to nie koniec, bo to, te wszystkie argumenty o tych szlamach zapychających filtry, osadzających się na tłokach, nie mają w zasadzie racji bytu, jeżeli w oleju znajdzie się taki specjalny uszlachetniający dodatek, środek dyspergujący. Tego dodaje się około jednego procentu. W obu próbówkach specja- rozpuszczalnik, do jednej z nich wędruje ten środek, barwi próbówkę na kolor jasnobrązowy. I teraz do każdej z nich to, co jest najbardziej niebezpieczne, drobiny sadzy. Identyczna ilość w obu próbówkach.
O, widać, co się dzieje. W tej osadziło się mniej więcej równomiernie, w tej drugiej sadza opada na dół i taka jest właśnie rola tego środka dyspergującego. Nie utrzymuje te drobiny sadzy w niesłychanie dużym rozproszeniu, nie pozwala im właśnie na opadanie i na zbijanie się w większe grupy. Można to oczywiście, żeby udowodnić, że tak jest naprawdę, wstrząsnąć obiema próbówkami, ale efekt będzie widoczny dopiero po chwili, kiedy dostatecznie dużo czasu minie, aby te w jednej opadły. I takie właśnie pomysły chemii sprawiają, że walka chociażby z sadzą jest walką wygraną.
Jeden z najbardziej skomplikowanych i największych rozpylaczy świata. Ale nie idzie tu o dezodorant czy perfumy. Silnik spalinowy prócz pchania pojazdów jest maszyną do mieszania oleju z powietrzem. I jak w każdym rozpylaczu produktem ubocznym jest niestety piana. Jej pojawienie się to znak, że jest niedobrze, że olej traci swoje własności smarne. Trzeba więc zaaplikować lekarstwo numer jeden. Specjalny środek przeciwpienny. Ale tlen jest wybitnie złośliwą substancją. W miarę ogrzewania się olej ulega coraz silniejszemu utlenianiu i staje się coraz gęstszy. A stąd już krok do pojawienia się węglowego nagaru na tłokach i zaworach. W rezultacie objaw znany doskonale wszystkim kierowcom, zbyt wczesny zapłon i charakterystyczne stuki podczas pracy silnika. Przy tych objawach należy koniecznie podać lekarstwo numer dwa, substancję powodującą dezaktywację molekuł tlenu. W ten sposób proces nadmiernego utleniania zostaje zahamowany. Tłok jak nowy, czysty i gładki. Podobnie zawory pozbyły się węglowych osadów, ale żeby nie było zbyt wesoło, kolejna kontrola. I kolejna niespodzianka. Tym razem maziste osady, będące mieszaniną częściowo tylko spalonego paliwa i oleju, powodują zlepianie się pierścieni, szybsze zużycie tłoków i spadek mocy silnika. Do akcji musi więc wkroczyć lekarstwo numer trzy. Środki rodem z kuchni, mieszanina detergentów, czyli substancji myjących, bo o to właśnie chodzi, by wnętrze silnika utrzymać w idealnej czystości, tworząc warstewkę ochronną na metalowych powierzchniach. Dzięki temu maziste osady nie mogą po prostu przyklejać się do nich. Ale każdy kij ma dwa końce. Metalowe powierzchnie wewnątrz silnika stały się czyste, ale olej ulega zabrudzeniu.
Poza tym bardzo rzadko zdarza się, aby w silniku następowało całkowite spalanie mieszanki. Przy wysokim stopniu sprężania niespalone gazy, paliwo i drobiny sadzy wyrzucane są przez tłoki do oleju. Same drobiny sadzy krzywdy jeszcze nie robią, są zbyt małe. Trzy miliony można by posadzić na łebku od szpilki. Ale w połączeniu z wodą, żywicami i kwasami są groźne. Tworzą szlam, który zapycha wszystko. Antybiotyk numer cztery. Nazwa? Dyspergator. Działanie? Warstewka rozpylonego środka chemicznego tworzy się wokół każdej drobiny sadzy, oddziela ją od reszty towarzystwa i nie pozwala na łączenie się w większe grupy. W ten sposób drobiny sadzy mogą z łatwością przechodzić przez filtry i inne zakamarki silnika. Ta olejowa medycyna niebezpiecznie zbliża się do tej prawdziwej. Nie tylko mnoży ilość lekarstw, ale każe jednym pracować przeciwko drugim. Oto skutki uboczne cywilizacji.
Tak właśnie działa ten dyspergator. Widać doskonale, że tam, gdzie go nie było, sadza opadła na dno, zbiła się w większe fragmenty. Tutaj, gdzie był, jest to jednolita czarna substancja umożliwiająca przechodzenie sadzy przez filtry, przez najróżniejsze zakamarki w silniku. W sumie, jeśli spojrzeć na to, z czego zbudowany jest olej, widać, jak niesłychanie skomplikowana jest to konstrukcja. Około dziesięciu uszlachetniających dodatków, dyspergatory, środki zapobiegające spienianiu się, detergenty, następnie środki zapobiegające korozji, przeciwrdzewne, depresatory. No i w ogóle jest to pewna całość, którą tworzy współczesna chemia zgodnie z zapotrzebowaniem. To, co zostało niedopracowane w konstrukcji silnika, to, czego nie potrafili zrobić inżynierowie, mechanicy, naprawia, naprawia dzisiaj chemia. I w efekcie powstają takie konstrukcje, jak na przykład ten nowy olej Selector Super Plus, który niebawem pokaże się na rynku. I trzeba tylko o jednym pamiętać, że konstrukcja takiego oleju jest nieprawdopodobnie kosztowna. Prace badawcze kosztowały czterdzieści milionów złotych. To jest, i to jest skala problemu niestety.
No i trwały ładnych kilka lat. No do tego trzeba by dodać oczywiście koszty eksploatacji jakichś tam chyba około pięćdziesięciu samochodów sprawdzających to wszystko, setki godzin prób silników na hamowniach, dokumentację tego typu. To jest ten jeden olej, prawda? Który no, ma tę zaletę, że będzie go można wymieniać nie co dziesięć, a co piętnaście tysięcy kilometrów, że nie będzie zamarzał wtedy, kiedy już zamarzają dotychczasowe selektory i tak dalej, i tak dalej. Przy czym nieprawdą jest, nieprawdą jest, że cały postęp silnikowy będzie leżał w chemii. My patrzyliśmy na tę sprawę trochę jednostronnie. Zastaliśmy silnik i próbowaliśmy, ty próbowałeś, chemią ratować jego działanie. A prawda jest taka, chyba na przyszłość to odrobinę dalszą, że To, co najważniejsze, dokona się jednak w konstrukcji mechanicznej silników. Bardzo możliwe, że będziemy wtedy mieli także olej idealny i dwa ideały nareszcie się zetkną. Na razie, na razie pracujemy metodą złotego środka, a właściwie szukania najmniejszego zła w obu konstrukcjach. W silniku i w tej konstrukcji zwanej olejem.